Proponowany porządek obrad dzisiejszej sesji. Punkt pierwszy, otwarcie sesji, stwierdzenie jej prawomocności. Stwierdzam obecność 12 radnych, czyli sesja będzie prawomocna. Przedstawienie porządku obrad, podjęcie uchwały w sprawie zmian w budżecie gminy Grajewo na 2019 rok. Podjęcie uchwały zmieniającej uchwałę w sprawie uchwalenia wieloletniej prognozy finansowej gminy Grajewo na lata 2019-33. Wolne wnioski, zamknięcie obrad. Czy ktoś ma do porządku jakieś uwagi, wnioski? Nie ma. W takim razie przegłosujemy porządek obrad. Kto jest za przyjęciem porządku zaproponowanego? Proszę o podniesienie ręki. Dziękuję bardzo, jednogłośnie przy 12 głosujących radnych. Pan wójt coś na początek? Proszę bardzo.
Dobrze, szanowni państwo, panie przewodniczący, witałem się ze wszystkimi, ale jeszcze raz wszystkim państwu szacunek. Dziękuję za przybycie i dwa słowa wyjaśnienia odnośnie dzisiejszej sesji. Sesja nie była planowana, tym bardziej w trybie nadzwyczajnym. Natomiast przepisy prawne w szczególnych sytuacjach pozwalają taką sesję organizować w zależności od wynikających potrzeb. Z uwagi na to, że w minionym tygodniu pozyskaliśmy informację od wojewody podlaskiego, że w wyniku wcześniej ogłaszanego konkursu na możliwość dofinansowania w ramach Funduszu Dróg Samorządowych znaleźliśmy się z jednym zadaniem na liście do dofinansowania, na liście podstawowej i w związku z tym pewne są obwarowania w takim bardzo krótkim, terminowym czasie do wykonania, do przesłania ewentualnych dokumentów, jeżeli chcemy to zrealizować, jeżeli chcemy pozyskać dotację. Ja Państwa informowałem, na trzy składane wnioski na rok 2019 z realizacją w 2020, bo to tak mniej więcej, bo na ten rok nie przymierzaliśmy się do realizacji ze względu na możliwości budżetowe i nasze tutaj plany działania.
I wniosek był na drogę Brzozowo, drogę Popowo i drogę Dybła-Mareckie. Ja ich nie będę określał w parametrach. I to zadanie jedno, o czym chyba wstępnie, nieoficjalnie Państwa informowałem na ostatnim spotkaniu, na ostatniej sesji, właśnie droga relacji Mareckie-Dybła o odcinek długości prawie 1,5 kilometra uzyskał dofinansowanie w 50%. Na łączną wartość wnioskowano 692 tysiące złotych, 647, dostaliśmy połowę, czyli 346 323 złotych. Pozostałe zadania, czyli Popowo i Brzozowo, znalazły się na listach rezerwowych i one w tak zwanym są oczekiwaniu. O ile się uwolnią środki, to być może będzie tak, natomiast ja na to chwilę traktuję ich, że ich nie ma. Drodzy Państwo, termin tej sesji to wynika z bardzo na nas ograniczonego czasu, ponieważ ta droga ma być realizowana w przyszłym roku, ale pieniądze, o ile zdecydujemy, ta dotacja będzie przekazana nam w tym roku. My tego zadania i tych wcześniej wymienionych do budżetu nie wprowadzaliśmy, bo nie było takiej potrzeby. W tej chwili, aby złożyć stosowne załączniki do wniosku, ubiegając się o to dofinansowanie, musimy do 15 listopada najpóźniej przedłożyć poświadczone dokumenty o przeprowadzonym postępowaniu przetargowym i wyłonieniu wykonawcy na rok 2020, bo ona w tym roku nie będzie realizowana. Wówczas spełnione zostaną warunki i do końca roku przekazane nam zostaną, taka jest mowa, taka jest informacja, mają być nam przekazane te środki w wysokości 346 tysięcy złotych, żeby były wykorzystane w roku następnym na realizację tego odcinka drogi. I przetarg musi ruszyć, że tak powiem, z marszu już bodaj dzisiaj, bodaj jutro najpóźniej, bo z uwagi na terminy przetargowe prawa ustawy zamówień publicznych, to wszystko musi być zachowane w terminach, ogłoszone. Oczekiwanie na rozstrzygnięcie przetargowe, na odwołania, na okres związania z ofertą 30 dni, bo to tak przepisy mówią, no i ostatecznie podpisana umowa, bo podpisana umowa z wykonawcą, jej ksero potwierdzone, ma być tym dokumentem do 15 listopada wpływającym do wojewody. W związku z tym uważam, że jeśli Dostaliśmy dofinansowanie, to nie zostaje nam nic innego, tylko skorzystać z tego, spełnić wszystkie wymogi, no i starać się to zrealizować. Ja nie wiem, jak będzie, ponieważ jest to wartość kosztorysowa, wartość wnioskowana, ale z uwagi na galopujące ceny, o czym ciągle się mówi, się słyszy i się wie, to może się okazać, że ta kwota będzie też niewystarczająca do wykonania tego zadania. Miejmy nadzieję, że ta droga nie jest skomplikowana w swoich parametrach, w swojej procedurze, bo to jest wąska droga, 4 metry pas szerokości, bo tam inne warunki nie pozwalają. Blisko położenia tutaj podstawowych jakby wykonawców, którzy myślę, że powinni być zainteresowani, może pozwoli im na te koszty, które są oferowane we wniosku. Ale tu nie dywagować, jak to będzie, bo przetarg pokaże. Natomiast żebyśmy to ruszyli, to dzisiaj właśnie poprosiłem Państwa i tu w takim trybie tym pilnym, telefonicznym, żeby sesja się odbyła i żeby można było to zadanie wprowadzić do budżetu, a jednocześnie do budżetu tego roku, a jednocześnie żeby w WPF-ie wieloletnia prognoza finansowa obejmowała realizację roku 2020, ponieważ jeszcze nie mamy ani projektu budżetu, ani tym bardziej budżetu na rok 2020. I to właściwie całe objaśnienie, myślę, że w części pewnej zastępującej panią skarbnik co do tego dzisiejszego spotkania, do tej sesji i potrzeby wprowadzenia tego zadania do realizacji, dofinansowania. Warunek jest taki, wszystkie inne dokumenty zgodnie z załącznikami spełniamy. Mamy na to zgłoszenia, pozwolenia na budowę, dokumentację. Natomiast jedynym blokującym tym warunkiem właśnie może być to nierozstrzygnięcie przetargu. Ja dzisiaj, przyjmując to do sesji, już ma polecenie pan kierownik Lasota, że dzisiaj, najpóźniej jutro ma być podany przetarg ogłoszony do publicznej wiadomości w sprawie tego zadania, o ile będzie wprowadzone. Także, drodzy Państwo, na tyle, ile można się robi, proszę o podjęcie uchwały w tym temacie i drugiej. Tak przy okazji jeszcze pani skarbnik pewno dopowie, bo jeszcze takie drobne zmiany, nie chcieliśmy tu dzisiaj modyfikować budżetu, bo myślę, że we wrześniu jeszcze będzie sesja i tych takich różnych koniecznych zmian trzeba będzie wprowadzić. Ale dzisiaj też z uwagi na to, że wprowadzamy kolejne zadania, właściwie zostały złożone wnioski, o czym za chwilę powiem, to już może po podjęciu tej uchwał i jak to by się przewidało na następny okres. Tu jest zadanie wprowadzone, zdaje się 8 tysięcy złotych na opracowanie dokumentacji na relację odcinek drogi Szymany, Szymany Kolonie. No ja bym bardzo prosił o podjęcie takich uchwał. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo, panie wójcie. Poproszę panią skarbnik o przedstawienie projektu uchwały dotyczącej zmian w budżecie.
Dochodów i wydatków proponuje się wprowadzenie kwoty 346 324 zł tytułem dofinansowania z Funduszu Dróg Samorządowych na realizację zadania przebudowa drogi gminnej nr 103 312b Mareckie Dybła i po stronie wydatków wprowadzenie jako zadania inwestycyjnego na rok 2019 w części dofinansowania. Następnie, korzystając też z tego, że ta sesja była do zmiany, to proponuje się zmniejszenie dotacji na zadania zlecone, to są świadczenia wychowawcze 600 zł, zgodnie z decyzją wojewody została dotacja zmniejszona. To również dochody i wydatki zmniejszyć o kwotę 600 tysięcy złotych i zmniejszyć dofinansowanie na realizację projektu Krok do Pracy do
Skarbnik, ja przepraszam, tak było mówione, dotacja 600 zł zmniejszyli, a było 600 zł powiedziane.
600 tysięcy? A, 600 tysięcy.
Ale
Nie,
ja wiem, przejęzyczenie.
jest 600 tysięcy. Tak jest.
Ale ważne, że ja słucham.
Bardzo dobrze. I zmniejszenie na Krok do Pracy do wartości wynikających z wniosku aplikacyjnego. Po weryfikacji to jest kwota zmniejszenia po stronie dochodów i wydatków 11 040 zł na ten projekt. Plan dochodów po zmianie wynosiłby 27 936 271 zł i 19 groszy, a po stronie wydatków plan dochodów wynosiłby 28 744 047 zł i 19 groszy. Poza tym jeszcze, jeśli chodzi o wydatki, to to, co pan wójt wspomniał, wprowadzić zadanie inwestycyjne związane z opracowaniem dokumentacji na przebudowę drogi Szymany, Szymany Kolonie 8 tysięcy i te 8 tysięcy zmniejszyć na realizację prac społecznie użytecznych w związku z weryfikacją zaangażowania na poziomie września tych środków. Dziękuję bardzo, jeśli chodzi o zmiany w budżecie.
Dziękuję bardzo pani skarbnik. Otwieram dyskusję. Czy państwo radni mają jakieś pytania? Radny Motus, proszę.
Panie Marku, <clears throat> tak. Po pierwsze to, tak jak wspomniałem, wniosek, który był składany również na drogę Brzozowo, bo rozumiem, że to tematycznie tutaj gdzieś tam jest, Brzozowo i Popowo.
Dobra, ale proszę tutaj o wyjaśnienie z mojej strony, jeśli można, dobrze? I tak, jeśli chodzi o Brzozowo, jest na liście rezerwowej. Ja zakładam, że z tego roku 2019 raczej nie będzie oszczędności poprzetargowych z tych różnych gmin i ona nie wejdzie. Ale chcę uspokoić, że wniosek na 2020-2021 został na tę drogę ponownie złożony. Także tu ona w ciągu tego zapotrzebowania finansowego jako dotację jak najbardziej jest uwzględniona. Został złożony wniosek na drogę Kurejwa Kurki. On od lat jest tylko i wyłącznie żwirowy i bardzo potrzebny. Nie wiadomo, czy będzie dofinansowanie. I został złożony wniosek na bardzo ważną drogę, przepraszam was najmocniej, tak wszystkich. Droga, która w tej chwili pochłania nam ogromne koszty, która stanowi obwodnicę dla Grajewa, bo cały ruch jest przekierowany przez O3 od Krajówki, przed Koszarówko, przez Szymany, Szymany Kolonie. Droga jest całkowicie już rozklekotana. Nic nie można zrobić na to, żeby ograniczyć. Lepimy, kleimy, ponosimy wydatki i też w ostatniej chwili nie ma możliwości, żebyśmy my ją sami wykonali za swoje środki, bo to jest odcinek przekraczający możliwości finansowe, a ja nie wiem, czy będzie nam dofinansowanie, bo to jest rozpisane na lata 2021, 22, 20, 21, 22, na 3 lata. W tej perspektywie ten program tak obejmuje, bo w tym momencie, tak, to jest gminna. Tu jeszcze jest warunkowanie następne, że tak jak mówię, już nie wiadomo co robić, bo cała jest rozsypana. Wszyscy jeżdżą i miejscowi, i spoza miasta, traktując jako obwodnicę. Jest ruch, dowożenie dzieci do szkół. W tej chwili starostwo powiatowe też jakby apeluje, żeby robić most. Ja się na to nie zgodziłem, bo jest możliwość dofinansowania do remontu mostu w Szymanach, dużą, znaczną kwotę, ale dopóki nie będziemy mieli zrobionej tej drogi, to most, poprawa nośności mostu jeszcze tym bardziej nam go rozwali. Czyli ubiegamy się tutaj o tę drogę. Ona ma wszelkie najlepsze kryteria, jeśli chodzi o przepisy regulujące wybór tych wniosków, o możliwość dofinansowania, ponieważ łączy się z drogą krajową i łączy się z drogą powiatową, a to jest takim punktowanym jakby najbardziej, chociaż pewno nie do końca, ale kryteria, które są, nie są do odrzucenia.
I jeśli byśmy dostali na nią dofinansowanie, to w tych 3 latach, ja nie mówię, że w przyszłym roku to jest to niemożliwe, priorytetem dla mnie jest w tej chwili deklaracja i wobec mieszkańców, wobec radnego, wobec wszystkich radnych droga Brzozowo, bo tamta dokumentacja jest wykonana, już ona została złożona. Z Funduszu Sołeckiego jest też kilka innych miejscowości, które poskładały opracowanie dokumentacji, ale prawdopodobnie, Szanowni Państwo, muszę głęboko to wszystko z pracownikami przeanalizować, czy jest sens robić tyle dokumentacji na wiele innych miejscowości, kiedy nie będzie możliwe w najbliższych 2 latach, powiedzmy, to zrealizować. Bo tak jak tu pan radny zaznaczył, że okres dokumentacji i zezwolenia na wykonanie, pozwolenia na wykonanie ma określony czas i jak się nie wykona, to wygasa. Dlatego też te działania są trudne, ale no, musimy się ratować tym, co dostaniemy, resztę będziemy starali się realizować z innych środków, być może ze swoich. Stąd też, jak Państwo myślą, to i decyzja o rezygnacji z Funduszu Sołeckiego jest podyktowana skierowaniem na działania inwestycyjne, jeśli chodzi o drogi. Dziękuję.
Dziękuję, panie wójcie. Czy jeszcze jakieś pytania? Proszę bardzo. Do mikrofonu bym prosił.
W miejscowości Konopki drogi.
Ale przepraszam, to może na koniec, co? Bo teraz skończmy z jedną drogą.
Na koniec.
Jeszcze jakieś pytania? Nie widzę. W takim razie przechodzimy do głosowania. Kto jest za podjęciem uchwały w sprawie zmian w budżecie gminy Grajewo? Proszę o podniesienie ręki i naciśnięcie przycisku. No jak nacisnąłeś, to jest. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Uchwała została... Pan Gleba nie głosuje? Dziękuję bardzo. Uchwała została przyjęta przy jednym głosie wstrzymującym. Przechodzimy do kolejnego punktu. Podjęcie uchwały w sprawie uchwały zmieniającej uchwałę w sprawie uchwalenia wieloletniej prognozy finansowej gminy Grajewo na lata 2019-2033. Proszę bardzo, pani skarbnik.
Szanowni Państwo, no korzystając z okazji, że jest zmiana była w budżecie, no i tutaj zadanie jakby nie było jest dwuletnie i żeby móc podpisać umowę, to zaszła taka konieczność wprowadzenia do realizacji przedsięwzięcia w załączniku numer 2 do tej uchwały pod nazwą Przebudowa drogi gminnej numer 103312B Mareckie Dybła. Realizacja 2019-2020, tak zostało przewidziane. Wartość kosztorysowa zadania ujęta w załączniku to 692 648 zł. Poza tym w załączniku numer 1, czyli w wieloletniej prognozie finansowej, zaktualizowano dane wiersza 2019 roku do wartości wynikających z uchwały budżetowej po zmianach na dzień dzisiejszy. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Czy do tej uchwały Państwo radni mają pytania? Nie widzę. Poddaję pod głosowanie uchwałę zmieniającą uchwałę w sprawie uchwalenia wieloletniej prognozy finansowej Gminy Grajewo na lata 2019-2033. Kto z Państwa radnych jest za przyjęciem tej uchwały, proszę o podniesienie ręki i naciśnięcie przycisku. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Dziękuję bardzo. Uchwała została przyjęta jednogłośnie przy 12 głosujących radnych. I punkt piąty, wolne wnioski. Proszę teraz radny Perkowski.
Chciałbym się spytać właśnie z tej drogi w miejscowości Konopki, bo to była tam pomiary geodezyjne z Funduszu Sołeckiego. Jak tam przedstawia się ta sprawa, panie wójcie?
Czy jeszcze jakieś pytania, uwagi? Tak, czy jeszcze jakieś pytania? Nie widzę. Poproszę panie wójcie o ustosunkowanie się do pytań.
Co do zapytania pana Perkowskiego, dotyczy kwestia Funduszu Sołeckiego miejscowości Konopki na opracowanie dokumentacji do drogi, gdzie tam zamieszkuje między innymi pan Chyliński, zdaje się, tak? Tam ich trójka. I No jest to uwzględnione, aczkolwiek zastanawiamy się w tej chwili nad sensem robienia tej dokumentacji. Bo zobaczymy, jak się będzie przewijała sprawa kwestii przetargów. Nie wiem, szanowni państwo, nie chciałbym się wypowiadać jakby poza swoimi kompetencjami. W tej chwili, jak śledzicie trochę media, to z dużych budów, dróg ekspresowych, główni wykonawcy schodzą z budów, rozwiązują umowy, a zatem i podwykonawcy też mają ograniczone pole manewru. Wydaje się, że to by była dla nas sytuacja, dla tych dróg lokalnych, gminnych korzystniejsza, bo front jakby się do wykonawstwa otwiera. Ale z drugiej strony, biorąc pod uwagę, że na te lata bardzo dużo wniosków zostało uwzględnionych o dofinansowanie z tego funduszu dróg, to też koniunktura dla wykonawców jest korzystna i te ceny będą pewno rosły. Tak to należy dedukować. W związku z tym, czy na tworzenie tej dokumentacji tylko po to, żeby ona była zrobiona i mówić, że się zrobi i będzie, a wiadomo, że realizacja może być różna, bo nie wiemy w tej chwili, my nie mamy nawet na ten moment żadnych wskaźników, żeby się odnieść nawet do projektu budżetu przyszłego roku. Nie mówię o budżecie, tylko do projektu. Ani co do subwencji, ani do jakichś innych wskaźników podatkowych. Dużo zmian w przepisach jest i na to chwilę no musimy bazować na tym, co mamy. Te zadania, które zostały ujęte, tak jak to, czy to Brzozowo, ile wyjdzie, czy to Dybło Mareckie, daj Boże jeszcze coś innego, bo są pewne rzeczy, o których mi w tym momencie jakby za wcześnie jeszcze mówić, jeśli chodzi o działania związane z firmą Contino i z realizacją dróg. Tu niezależnie od nas być może się pojawią w najbliższym czasie do realizacji odcinki nawet utwardzenia asfaltowego pod kątem budowy dróg, ponieważ o tym pierwszym etapie, co wspominałem, że ma być już wiosną, te kilka wiatraków postawionych i dzisiaj przed sesją też byłem na pracach geodezyjnych, na wytyczeniu drogi od Popowa, drogi krajowej do Boczek, w kierunku do Wierzbowa. Ponad 4 kilometry. Następny etap jest zapowiedziany, bo jestem po rozmowach, do sumy 25 wiatraków w gminie. I jeśli to ruszy, a deklarują, że przyspieszają tę pracę bardzo, że Grajewo jest, i tak nazywa się ta inwestycja dla nich, Grajewo 1, Grajewo 2, że jest bardzo poważnie zainteresowanym takim miejscem, lokalizacją, jeśli chodzi o inwestorów zagranicznych i deklaracja, że w przyszły rok być może drugi etap ruszy, że docelowo będzie 25. To wszystko zmienia postać rzeczy później w realizacji możliwości finansowej. Ale to za wcześnie o tym mówić, ponieważ jeszcze tego nie ma. Plany są. I Zobaczymy, Wiesławie, będziemy w kontakcie. Tu jeszcze musimy przeanalizować i z sołtysem z Konop, i z mieszkańcami, czy jest, bo to nie są duże pieniądze, ten fundusz sołecki na dokumentację, ale każdy pieniądz to jest pieniądz, ważny. I natomiast nie chcę się wypowiadać ostatecznie. Nie wyrzucone, w każdym razie jest jeszcze w założeniach w tym momencie. I następnie, jeśli chodzi o panią radną z Popowa, tak? Czy wniosek jest przełożony? Nie wiem, czy pani dokładnie zna sytuację, pani Ewo. Droga ta w Popowie, ten odcinek, który był wnioskowany, opracowana jest dokumentacja, ale został wniosek w zasadzie no, odrzucony, że tak powiem, na liście rezerwowej, ale tak go należy traktować, ponieważ 1/3 drogi, która obecnie jest używana, jest w rękach prywatnych. Myśmy na to mieli upoważnienia, ale okazuje się, że nie można budować drogi, jeśli gmina nie ma tytułu prawnego, czyli nie jest właścicielem. I stąd należałoby to uregulować. W tej chwili musielibyśmy zrobić z właścicielami podziały geodezyjne, pozamieniać się. To, co mają zajęte drogę w użytkowaniu, czy gmina tam w kilku miejscach też w przebiegu, żeby cały pas drogowy należał do gminy. W ten czas jest możliwość ubiegania. Dlatego też tej próby po raz kolejny nie czynię, bo musimy to uporządkować. Jak się da, to na następny etap do realizacji. Tak wygląda sytuacja. I drodzy Państwo, ja nie liczę, że jeśli nie będzie funduszu sołeckiego na przyszły rok, że to wszystko się da zrobić, ale na pewno nam w jakimś stopniu pozwoli chociażby częściowo zabezpieczać udziały własne do tych dofinansowań. No tyle. Każdy by chciał, ja bym chciał, ale no jeśli nie mamy możliwości swoich środków, to żeby nawet i to dofinansowanie było, to często można z niego nie skorzystać, bo jeszcze nie jest tak do końca pewne, co i z tego wyjdzie. Bo jeśli będzie dużo więcej, niż wartość kosztorysowa, to nie chcę tu przewidywać werdyktu na ten moment. Nie? Miejmy nadzieję, że może się utrzymamy w tych granicach.
Proszę bardzo.
No i w zasadzie tyle. Dziękuję.
Panie wójcie, mam pytanie, bo chciałam zapytać, jak sprawa się ma przebudowy drogi Łosewo-Okół, bo jakby już tutaj się o tym nie mówi, może pan wójt by się odniósł do tego, na który rok mamy liczyć i z tego co ja wiem, kiedyś tam był wniosek składany, tutaj podpytywałam byłego pana radnego Nitkowskiego, mówił, że kiedyś wniosek był składany. Jak ta sprawa się ma odnośnie tej drogi?
Nie wiem. Taką odpowiedź usłyszałam, dlatego przekazuję. Po prostu mieszkańcy pytają, właściwie nie wiem, co mam odpowiadać, no bo <laughs> czy ta droga kiedyś powstanie, czy nie. Jak mamy się do tego odnieść?
Pani jest radną, pani słyszy na każdej sesji moją informację o stanie budżetu, o możliwościach finansowych i pani powinna wiedzieć, co odpowiedzieć.
Ale jakby nie było sprawy. Nie... Ja słyszę.
Pani mnie zmusza do odpowiedzi, kiedy to będzie. Ja pani nie odpowiem, kiedy to będzie. Owszem, jest pierwszy wniosek złożony tutaj na Sojczynek, na opracowanie dokumentacji w tym roku.
A co ja mam wobec tego odpowiedzieć? Wiem, że wniosek.
Ja o nim nie wspominam, ale jest zlecone opracowanie dokumentacji. I są pewne priorytety. Jeśli pani mi powie, że skąd te pieniądze na wszystko będę, to ja wszystkim będę realizował. Natomiast jeśli chodzi o Łosewo, o czym pani wie, przepraszam, jeśli chodzi o Łosewo, o czym pani wie, to jest w tej chwili w końcowym etapie uregulowanie stanu prawnego.
Wobec tego będziemy składać wniosek.
Ponieważ myślę, że jak nie wszyscy, to
Przepraszam, że wejdę. Pytałam w geodezji, sprawa jest w toku. Nie wiem, jak długo będzie sprawa w toku.
no jest w toku, a ja co mówię, a co mówię inaczej? W tej chwili nadleśnictwo, o czym tu pan przewodniczący też doskonale wie, z nadleśnictwa Rajgród mamy ustalone nieodpłatnie, już wydzielone geodezyjnie, działka już jest wydzielona, nadleśnictwo nam nieodpłatnie przekazuje notarialnie, czy tam na mocy decyzji dokładnie nie wiem, to działkę i ta działka, która była przerwą w drodze gminy pomiędzy Łosewem w lesie a dojazdowym do...
No i bardzo dobrze. Bardzo dobrze. To się chwali. Tam jest krótki odcinek.
To nieważne, to może być i 2 metry, ale się nie łączy.
No ja rozumiem, ale sprawa musi być uporządkowana.
Ale jest, ja to, co powiedziałem, już to jest dopięte i w tym roku będzie temat uporządkowania zamknięty. Natomiast dalsze kwestie co do realizacji tej drogi, no to Boże Święty, ode mnie niezależne, bo ja tu cudotwórcą nie jestem i pieniędzy nie natrzepię.
No mam taką nadzieję.
Przepraszam, że tak powiem.
Radny Matus, proszę.
Żeby nie było, że tylko chcę. A nie, teraz nie będzie już. Będzie o drodze, ale chciałem podziękować panie wójcie za poprawienie przejezdności drogi w miejscowości Białyszewo Kolonia, łączącej Białaszewo z naszą gminę Grajewo z gminą Wąsosz. Dziękuję.
Czy jeszcze jakieś pytania? Nie widzę. Wiem, że pan wójt chce jeszcze coś powiedzieć, ale ja bym zamknął oficjalnie sesję, żeby panie mogły wydrukować uchwałę.
To znaczy,
Także sesję uważam za zamkniętą.
aha, czyli ja jeszcze
A teraz poza.